Witam, moje nazwisko Wiesław Kozłowski. Właśnie w tym dniu, dzisiaj 22 czerwca 2021 odbyła się sprawa, którą wygrałem. Było mi pomówione, zarzuty dostałem za Regulice, że zakłócałem ciszę i spokój z artykułu 51 KW, ale tam konkretne zarzuty były, że poprzez zakłócanie, poprzez włączanie syreny alarmowej, głośne krzyki i poprzez rozwieszanie transparentów powołałem się na artykuł 20 KK, czyli że mogę odpowiadać w skrócie tylko za własne czyny, i artykuł 26, czyli obrona konieczna, bo po prostu to było moje pojawienie się w Regulicach ze względu na alienację rodzicielską, czyli krzywdzenie, znęcanie się psychiczne nad matką dziecka, jak również nad dzieckiem Anielką. To w jej obronie stanęliśmy i po prostu wygrała sprawiedliwość w tym momencie. Naprawdę wiele, wiele dziwnych sytuacji się działo. To nie jest tak, że sędzina tutaj pokazała się pozytywnie. Sprawa była bardzo skomplikowana. 12 maja próbowano mnie, ta sama sędzia próbowała mnie pozbawić adwokata, zażądała badania psychiatrycznego. No, na szczęście się po prostu wszystko moimi pismami, które kieruję się intuicyjnie. Ja nie mam żadnych adwokatów. Ja po prostu modlę się i po prostu i po jakimś czasie po prostu w skupieniu przychodzą do głowy jakieś rozwiązania, które okazują się, na przykład tak jak tutaj otworzyła mi się książeczka kodeksu karnego akurat na artykule 20 KK, który był kluczowym i powinna, gdyby 12 maja sędzia dopuściła mnie do głosu, to by po prostu ta sprawa się już zakończyła na pierwszej sprawie. No i też chcę pokazać, że to jest nasze zwycięstwo całego środowiska. To nie jest moje zwycięstwo po pierwsze, bo to każdy po prostu, który zgodnie postępuje dobrze, wierzy, powinniśmy się po prostu wierzyć w to, co robimy. Ja tutaj nie miałem żadnej wątpliwości co do mojej niewinności i co do słuszności w sprawie i po prostu dzisiaj tak samo bym stanął w obronie Anielki. Nie żałuję tego po prostu i No i jako jedyny się postawiłem, bo wszyscy inni zapłacili te kary, te wyroki. No teraz zastanowię się, czy będę się o pomówienie zakładał sprawy. W sumie tam 6 osób mnie pomówiło, powielało te pomówienie. No ja uważam, że najważniejsze w tym momencie jest, że naprawdę ważny moment dla środowiska i żeby się ludzie po prostu nie bali, mamy jakieś prawa. Ja się nie daję zastraszyć, kieruję się po prostu. No ja uważam, że Bóg nade mną czuwa po prostu, że jeśli tutaj się powoływałem ewidentnie też na prawo naturalne, mówiłem swoją formułkę prawa naturalnego i właśnie, które w skrócie cały czas powtarzam, jest nie krzywdź żadną istotę żywą, ale nie pozwól na krzywdę żadnej istoty żywej. I mówiłem, że gdy będzie inny wyrok w sprawie niż uniewinnienie, to może skutkować to, że, co ja oczywiście nie życzę sędziny, ale jeśli będzie szła bez togi ulicą i zaczepi dwóch osiłków, to ktoś po prostu nie stanie w jej obronie, bo będzie się bał, że za chwilę będzie miał sprawę karną, czy jakieś grzywne, czy coś. No pozdrawiam wszystkich i skoro uwierzmy w siebie po prostu. Ja bym chciał, żeby wszyscy odbierali to właśnie, że jeśli taki człowiek, który ma problemy z wypowiedzią pisma, też jakoś pisze, nie wiem, jakoś niedopracowane, nie jakieś, nie jest wybitnie jakiś, nie wiem, wykształcony, po prostu żyje tylko zgodnie z prawem naturalnym i w prawie naturalnym potwierdzonym i pokazuje prawdę, to powinien się niczego nie bać i po prostu to jest najważniejsze. Kto żyje zgodnie z prawem naturalnym, po prostu Bóg nie da go skrzywdzić i ja tego się trzymam i dlatego jeszcze żyję przez 3 lata ujawniania i nie jestem żadnym wyjątkowym człowiekiem, tylko po prostu chcę pokazać tym, że właśnie taki człowiek z wieloma jakimiś trudnościami właśnie wypowiedzi czy coś, no daje sobie radę z tym złem po prostu, co jest i tyle. I pozdrawiam wszystkie osoby walczące.